Mówi się, że testosteron trzeba przyjmować przez całe życie. I często jest to prawda. Jeżeli mówimy o osobach, które cierpią na hipogonadyzm, czyli mają naturalny niski poziom testosteronu, to to jest wybawienie. Zobaczcie, ci ludzie, którzy mają niski poziom testosteronu, z tego powodu czują się źle, nie mają energii, tyją, kiepsko myślą, mają brain fog, nie mogą wstawać z łóżka rano, mają kiepskie libido. Dla nich ten testosteron jest wybawie-, wybawieniem i w ogóle nie dyskutujemy. Dla nich to jest rewelacja, to jest objawienie, branie testosteronu do końca życia. Trochę inną grupą są mężczyźni, którzy biorą testosteron z przyczyn trochę mniej medycznych, trochę bardziej sportowych. W ich przypadku cykl powinien trwać od pół roku do roku, może dłużej i oni wtedy chcieliby zejść z poziomu z, z tego testosteronu z zewnątrz i niestety często okazuje się, że mamy rozczarowanie, bo się nie da, bo tak zablokowali swoją oś hormonalną, że niestety trudno ją odblokować. Dla tych osób branie testosteronu do końca życia może być bardzo mocno rozczarowujące i do tych apeluję, żeby jednak się zastanowić, czy warto zaczyna-, zaczynać tą terapię, ale jeżeli zaczynać, to mądrze, pod okiem jakiegoś specjalisty, który zna się na tym, jak potem Was odblokować.